Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj porada, jak możemy wyświetlać różne rzeczy na jednej stronie, sterując sobie tym wszystkim przez nasz U R L. W U R L-u będziemy sobie umieszczali odpowiednie rzeczy, a my będziemy wyświetlali tutaj różne rzeczy. Ja skupię się tutaj na aplikacji, która będzie przedstawiała różne przepisy związane z różnymi kategoriami. Przepisy takie, że możesz sobie coś ugotować. Więc na początku zacznijmy od budowy aplikacji do tego naszego krótkiego tutorialu. Na początku zróbmy sobie bazę danych. W bazie danych zrobimy dwie tabele, kategorie z naszym jedzeniem, kategory, która będzie miała kolumnę name typu tekst, abyśmy wiedzieli, jak to się nazywa, oraz będziemy mieli przepisy, czyli recipe, recipe i tutaj będziemy mieli nazwę też naszego przepisu, name typu tekst oraz kategorię, czyli referencję do tabeli z kategoriami. Kategory, referencja do tabeli z kategoriami. Ok, wypełnijmy troszeczkę danych, więc wypełnijmy sobie troszeczkę kategorii. Dodamy jedzenie francuskie, French i może meksykańskie, Mexican. Ok, mamy dwie nasze kategorie. Teraz dodajmy troszeczkę przepisów. Recipe. Wypełnimy sobie tutaj. Damy pierwszy przepis. Zmienię tutaj sposób wyszukiwania kategorii, żeby było po imieniu, po nazwie będzie nam łatwiej to szukać. Meksykańskie, Mexican. Damy sobie Mexican jeden, ok. I dodamy jeszcze drugie meksykańskie, Mexican, Mexican dwa. To samo zrobimy z francuskim, żebyśmy mieli troszeczkę francuskich też przepisów. French jest French jeden. Dodamy trzy takie elementy. French jest French dwa i jeszcze trzeci. French trzy. Tutaj French, French trzy jest. Ok, więc mamy przygotowaną naszą bazę danych. Jak odświeżymy sobie tutaj dane teraz, to będziemy widzieli, że są nasze przepisy w odpowiednich kategoriach. Zatem możemy przejść do kolejnego kroku. Będziemy teraz wyświetlali przepisy na jednej konkretnej stronie, więc zróbmy nową stronę recipe, recipe i tutaj będziemy wyświetlali właśnie nasze przepisy. Recipe jest nasza strona typu kategorii, bo będziemy tutaj wyświetlali przepisy z konkretnej kategorii, więc type of content jest kategoria. Wyświetlimy sobie na górze w Repeating Group różne przyciski związane z naszymi kategoriami, więc zmieńmy tutaj layout naszej strony na column oraz dodajmy tą naszą Repeating Group. Jest typu row, na środku pełna szerokość ekranu od zera do nieskończoności, wysokość na razie ustawię pięćset tej naszej powtarzającej się grupy. Typu kategorii będziemy wyświetlali tu wszystkie kategorie z bazy danych, zatem do a search for, szukamy kategorii, posortujmy je malejąco, nie? OK.
I w jednym wierszu jest wszystkie wyświetlimy, ale w wielu kolumnach. Nasze kolumny ich mają na przykład pięćset szerokości na razie i dodamy sobie tutaj przycisk, który będzie miał szerokość od stu pięćdziesięciu do nieskończoności, fit width to content, aby nam się ładnie rozszerzył. Wyświetlimy tu current cells category name, nazwę naszej kategorii. Dodajemy jeszcze pięćdziesiąt pikseli, niech ma ten nasz przycisk, dokładnie pięćdziesiąt, oraz margines niech będzie miał dziesięć, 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 dziesięć dookoła. I w tej naszej repeating group zmienimy teraz wysokości na zero oraz tutaj też zero. Ok, zróbmy test i zobaczmy, jak to wygląda. Więc mamy sobie naszą stronę z recipe, z jakąś konkretną kategorią. Wykasuję sobie fragment z tym i mamy po prostu stronę z recipe. To są różne kategorie. I teraz jak klikniemy sobie w taki przycisk Start Edit Workflow, to pójdziemy do tej samej strony, do tej samej strony, czyli do recipe, ale teraz przekażemy sobie, do której kategorii idziemy. Idziemy do Current Cells Category. OK? F pięć i mamy sobie tutaj kategorię, klikam French, mamy francuską kategorię, ale wyświetla nam się tu brzydkie I D. Żeby to nam się ładniej wyświetlało, możemy sobie wypełnić na przykład slug w naszych kategoriach, więc wróćmy do kategorii i zedytujmy sobie, że tu będzie wypełniony slug. Mexican dla meksykańskiej oraz French dla francuskiej. French. French jest. OK? Jak wrócimy sobie teraz do naszej strony i klikniemy French, to ładnie nam się wyświetla przepis. Zatem jak już mamy takie coś, to wykorzystajmy to sobie w wyświetlaniu tutaj naszych przepisów w związku z tą właśnie kategorią. Więc dodaję kolejną repeating group na środku ekranu, szerokość ma dokładnie sześćset pikseli, wysokość na razie niech będzie pięćset, marginesy dziesięć, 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 dziesięć. Niech tutaj wyświetlajmy typu kolumn te nasze elementy. Będziemy wyświetlali recipe. Naszym źródłem danych są takie przepisy recipe, których kategoria jest równa current page kategorii. To, żebyśmy sobie wyciągnęli tutaj, że to jest francuskie, to to będziemy wyświetlali właśnie francuskie przepisy. Wyświetlimy wiele wierszy, ile nam się zmieści i damy sobie tutaj po prostu przycisk też yy, i napiszemy current cells recipe name. Pobawmy się tym przyciskiem. Szerokość od stu pięćdziesięciu do nieskończoności, wysokość niech ma dokładnie pięćdziesiąt i marginesy dziesięć, dziesięć, dziesięć i dziesięć. Niech będzie na środku naszej kolumny. I teraz w naszej repeating group pobawmy się jeszcze wysokościami zero oraz tutaj zero. Jak weźmiemy teraz naszą stronę, odświeżymy, to wyświetlają nam się różne tutaj przepisy. French jeden, French dwa, French trzy.
I jak przejdziemy w meksykańskie, to wyświetla nam się też dobrze. Ale co kiedy wejdziemy w złą kategorię, jeżeli tutaj nie ma nic, to wyświetla nam się pusto. A może fajniej było, żebyśmy wyświetlili jednak wszystko. Jest na to rozwiązanie. W naszej repeating group możemy sobie pójść, źródło danych i wybrać sobie Ignore Empty Constraints. Zaznaczamy, zobaczmy, co to, czy coś nam się zmieniło. Po tej zmianie właśnie odświeżamy sobie i mamy wszystkie przepisy. Jak klikamy French, mamy francuskie, Mexican, mamy meksykańskie. Jak wykasujemy sobie, jaki ma być konkretna kategoria, to wyświetlają nam się wszystkie przepisy, więc tym sposobem za pomocą U R L-a możemy sobie sterować, co nam się tutaj wyświetla. I za chwileczkę pobawimy się jeszcze tym, aby wyświetlać odpowiednie przepisy, już szczegóły tych konkretnych przepisów. Wyświetlmy teraz szczegóły naszych przepisów. Zatem dodajemy sobie pop-upa, bo w nim będziemy wyświetlali nasze przepisy. Jest pop-up, nazwijmy go recipe i ten nasz pop-up będzie typu recipe, bo będzie wyświetlał konkretny przepis. Nie wyświetlamy tutaj źródła danych, tylko dodamy sobie warunek, że jeżeli w naszym parametrze U R L, U R L get data from page U R L, parametr name, wybierzmy sobie recipe name, jeżeli jest to on, jest on niepusty, it's not empty, to wtedy źródło danych, data source, jest ten nasz U R L parametr, który będziemy wrzucali unique I D, czyli tutaj mamy fragment ten właśnie, będziemy sobie wyciągali recipe po unique I D i coś takiego będziemy sobie wyświetlali. Więc tutaj dodamy sobie jeszcze tekst związany z parents group recipe name, żebyśmy wyświetlali sobie jakiego to je, jaki to jest właśnie nasz przepis, jak się on nazywa, tu jest jego nazwa do wyświetlenia. Coś takiego sobie wyświetlimy. Wstawmy jeszcze, żeby ten nasz pop-up był typu na przykład column, a ten tekst był na środku, pełna szerokość ekranu, dostępnego miejsca oraz wysokość tak samo, więc mamy sobie to nasz przepis. I jak klikniemy sobie w przycisk, to zrobimy takie rzeczy. Bo wyświetlimy sobie nasz pop-up, show an element, wyświetlimy pop-upa, pop-up, pop-up oraz zrobimy go to page i pójdziemy do tej samej strony, przekażemy tę samą kategorię, current, y, tutaj będziemy mieli current, current page category oraz wyślemy dane, add another parametr, wyślemy recipe name i tam wyślemy current cells recipe. OK, więc mamy current cells recipe i szukamy unique I D. Coś takiego będziemy sobie wysyłali i jak zrobimy teraz testy, Klikamy Mexican, pojawia nam się Mexican jeden, Mexican dwa, Mexican French dwa, więc wyświetla nam się tym sposobem i zobaczmy sobie, że tu wyświetla nam się odpowiedni recipe name, mamy I D tak naprawdę tego recipe, więc moglibyśmy zmienić sobie nazwę tego parametru na recipe name i tak naprawdę możemy się pobawić jeszcze troszeczkę bardziej, czyli jest wykasować sobie tę akcję show pop-up recipe, wykasuję ją sobie i wyłapiemy sobie taką sytuację, że jeżeli nasz, nasza strona się ładuje, when, when, when page is loaded, to wtedy zrobimy sobie warunek, że nasz pop-up ma się wyświetlić. Więc jeżeli U R L, jeżeli nasz parametr recipe name typu, który jest właśnie typu recipe is not empty, is not empty, to wtedy zrobimy show pop-up, show an element i pokażemy sobie naszego pop-upa. Więc zróbmy F pięć, odświeżamy. Tutaj klikam Mexican, Mexican dwa i wyświetla nam się pop-up. A jak sobie schowamy tego pop-upa, no to chciałbym, żeby nam się ten U R L wykasował. Więc wyłapmy sobie jeszcze taką sytuację, że jeżeli nasz pop-up jest zamknięty, pop-up jest zamknięty, to wtedy pójdziemy go to page, jakby wykasujemy sobie ten nasz parametr, czyli przejdziemy do tej samej strony recipe, przekażemy tę samą kategorię, ale nie przekazujemy już tego parametru z, z nazwą konkretnego recipe. Więc jak wrócimy sobie tutaj, zobaczcie, jest nagle recipe, wchodzimy w meksykańskie recipe, klikamy sobie recipe jeden, OK, klikamy obok, wykasowuje nam się tutaj w U R L-u. Klikamy Mexican dwa i mamy Mexican dwa. I teraz jak mamy sobie taki U R L i możemy otworzyć go w nowej stronie, to od razu nam się wyświetla ten pop-up z Mexican dwa. I tym sposobem możemy sterować całą aplikację na jednej stronie, wrzucając odpowiednie rzeczy w nasz U R L. Mam nadzieję, że nauczyłeś się ciekawych rzeczy tutaj, bo to już jest koniec tego tutoriala. Bardzo Ci dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. Cześć!